A serwis kardana. Nie jestem już posiadaczem G S A od prawie dwóch lat i zaintrygowała mnie właśnie akcja, z tego co słyszałem, serwisowa na wał kardana. Ja go oczywiście miałem wymienianego w zeszłym roku, ale stało się po wymianie coś takiego, jak wróciłem do domu z serwisu, że zauważyłem tutaj dziurę. Niestety w serwisie zepsuli mi manszetę. No ja tam do nich złożyłem reklamację, trochę było problemów z tym, ale dali mi w końcu nową manszetę. Nie chciałem zostawić tam motocykla znowu na tydzień, na dwa pod chmurką. Załatwiłem, że mi dali po prostu nową manszetę. Rok przejeździłem na tej starej. Zakleiłem tutaj masą uszczelniającą przez rok, wytrzymało to, ale myślę, po roku czasu zobaczę, co się tam z tym dzieje. Tu mam nową manszetę, którą dziś zamontuję. O, numery wyglądają tak. Jakby ktoś szukał. No to jest fajna, nowa. Yy, tutaj mamy pastę, którą trzeba posmarować nowe kliny. Na nowo wieloklin. A tutaj jest Carburax, którym smarujemy yy, po prostu te manszety, żeby uszczelnić to w wahaczu i przy silniku. Dobra, pokrótce nie będę was męczył, co jak to było z tym serwisem. Nowy wał wymieniony na akcji serwisowej wygląda tak. Jak widać, dwudziesty ósmy czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wymieniony w zeszłym roku w końcem sierpnia bodajże. Po przebiegu na dzień dzisiejszy około jedenastu tysięcy kilometrów. Nawet widać, nie chciałem się pewnie podkładu dać pod zwykłą, pod normalną farbę, tylko po prostu na sztukę poleciało. No, co zrobić? Dobra, już go posmarowałem pastą M P trzy. Wielowpusty. A to nie to jest, to jest to. Nie wiem, jaki jest inny zamiennik tego.
Dobra, nasmarowane tu, tu, tutaj dookoła i tutaj dookoła. A, to jest ciekawostek, co chciałem jeszcze pokazać. E, nowy, nowy kardan, a już wychodzi rdza. Nie mówię tu, to byłoby spoko, ale patrzcie tu. Okolice krzyżaków. No i co z tym fantem zrobić? Pewnie tam też smaru trochę nawalę. B M W na akcji serwisowej tutaj robi taki odwadniacz, taki ssak, bo rzekomo przez to tutaj woda siedziała. I pod wpływem tego, tej wody kardany gniły i się po prostu przekręcały, no ale jaka jest prawda, tego to nie wiem, nie mam pojęcia. Ja jeszcze jak tutaj miałem problem z tą manszetą, od spodu przez tą dziurkę smarowałem smarem do łańcuchów te krzyżaki z myślą, no w razie W profilaktycznie wolałem, żeby były nasmarowane, bardziej uszczelnione od wody. Przez to, że ta manszeta tu była uszkodzona, nie byłem pewien tego, czy to dobrze pochwyta mi ta masa uszczelniająca. Ale co dzisiaj zauważyłem? Wtedy ten sak zapychało, ponieważ tutaj był, było wszystko tłuste i robiło to więcej raczej szkód niż pożytku. Także dobrze, że tutaj nawet zaglądłem i wyczyściłem to wszystko. Yy, tu już raczej nie będę, nie, nie będę nigdy smarować kardana. Ewentualnie coś fuknę tu, na te krzyżaki tu trochę, ale w obudowie już na pewno nie. Yy, no i tyle. Aha, yy, jakimi momentami, bo szukałem filmiku typowo właśnie z momentami dokręcania tych śrub typu ta, od zacisków hamulcowych i tak dalej. Yy, udało mi się coś znaleźć z U S A, ewentualnie, teraz już nie pamiętam, bo to oglądałem jakiś czas temu, ewentualnie pod filmikiem albo na końcu będę mówić, yy, z jakimi momentami to dokręcałem. Yy, myślę, że nie ma sensu tutaj zaglądać nawet co roku, tak, co dwa, nawet powiedzmy co trzy lata jest opcja tutaj po prostu zaglądnąć, żeby ewentualnie rozruszać te wielokliny, bo jak kupiłem motor, chciałem zajrzeć właśnie do tego wału, nie miałem możliwości jego po prostu rozbicia w tym, w tym miejscu.
Aha, jak wał zakład-, montujemy, montujemy, widziałem na tym filmie z U S A, najlepiej po prostu sobie y, montować go w ten sposób, żeby y, ten krzyżak był poziomo. A to dlatego, że mamy tutaj pod kątem montowany ten wał. No i co? No to się bierzemy do roboty. A, Staburax, Staburaksa nie żałowałem nigdzie. Niech będzie szczelnie. O, tu na łączeniach. Potem wyczyścimy, wymyjemy. Okej. Trochę paplaniny z tym było, ale to wygląda tak. Montujemy kardana oczywiście tą węższą częścią w dół. Ok. Nie wiem, czy tam widać dobrze. Yy, tak, ta manszetka jest odchylona, wtedy fajnie tutaj śrubokręcikiem podwantowałem delikatnie do góry na wieloklin. Spokojnie mi to weszło. Później miałem klinka i delikatnie puknąłem klinkiem, można ewentualnie pałką gumową. Jest ok. Ok, kardan spoko siedzi. Tu trochę tej pasty Staburaksa jest. Elegancko tu. Aha, zapomniałem wcześniej mówić, w kardanie jeszcze jest taka obrączka. Nie wiem, czy się ktoś tam będzie orientować, tak samo jak w przegubach samochodowych. Taka obrączka jest yy, i na wieloklinie tutaj wychodzącym z silnika jest taki rowek. W sensie, jak nabijemy już yy, kardana do końca, powinien kliknąć, ta, ta obrączka powinna kliknąć po prostu w ten rowek i no to jest takie jakby zabezpieczenie, żeby on sobie nie, nie latał góra dół. Tak samo jak w samochodzie z, w, z tym przegubem, no nie? Tu standardowo trytytkę dałem tak jak w, było fabrycznie. Miejmy nadzieję, że ten Staburax po prostu tutaj coś to pouszczelnia. Trochę sceptyczny jestem do tego, ale okej. Yy, jak nie będzie się mi tam coś podobało, no to wtedy dam masę uszczelniającą, może ręca. Zobaczymy. Yy, co zalecam? Co jakieś osiem do dziesięciu tysięcy kilometrów yy, radziłbym wymienić olej w przekładni głównej, w związku z tym, że no, po takim przebiegu no, nie wygląda zbyt pięknie. Zresztą to sami zobaczycie, jak będziecie wymieniać. Korek spustowy jest tu.
Korek wlewu jest tu. Eee, tu macie na Torx T czterdzieści pięć ze spodu śrubeczkę. Z góry jest... Z góry będzie imbus pewnie. Imbus, imbus. Weźmy szóstka. Tak, imbus szóstka. Hmm. Okej, dobra, lecimy z tematem. Na razie wymiana oleju w przekładni głównej. Potem zamontujemy sobie ten czujnik. O, bo przy demontażu przekładni głównej i wymontowaniu kardana musieliśmy go zdemontować. Od razu go. Aha, może będę mieć gdzieś tam taką uszczelkę. To też byśmy wymienili na nową. No, a momenty to pewnie potem, tak jak mówiłem, będę sprawdzać w, w serwisówce albo na jakimś filmie. Tu widzę, że też jest jakiś chyba korek poziomujący, przypuszczam, jak chodzi o olej, ale czytałem na jakimś forum, że raczej zalecają nie nalewać po, po prostu pod ten poziom, z tego względu, że lubi przy większym ciśnieniu, jak tam wiadomo, wszystko się kotłuje podczas jazdy, lubi wywalać na uszczelniaczach w przekładni głównej, dokładnie tutaj przy wieloklinie, lubi wywalać po prostu ten uszczelniacz, albo koło uszczelniacza lubi tam cieknąć. Dlatego ja, ja już z dwa razy wymieniałem tutaj olej i wlewałem strzykawką jakieś sto siedemdziesiąt mililitrów, bo wiadomo, do zera się nigdy nie wyleje tego oleju. Trochę go tam będzie na spodzie, więc sto siedemdziesiąt mililitrów jest całkiem ok. Na korku żadnych opieków nie miałem, także myślę, że jest git. O, nie ma żadnych opików. Także mi się wydaje, że taki poziom oleju to sto siedemdziesiąt mililitrów jest całkiem spoko. Dalej lecimy z tematem. Ok, więc tak, ta śrubka pięćdziesiąt osiem newtonów. Chwila. pięćdziesiąt osiem. Koło było dokręcane na bank na sześćdziesiąt, to już pamiętam. W sensie pięć śrub koła. Te faktycznie dwadzieścia cztery newtonów, ale prze, co, co zauważyłem, to ma być na kleju. Ta, ta śrubka też ma być na kleju niebieskim, więc ja mam coś takiego, nie wiem co to jest, ale lepsze pewnie niż nic. Ten korek i ten korek, korek wlewowy, korek spustowy po dwadzieścia newtonometrów i ten czujniczek pięć newtonów na kleju.
Korki nie na kleju, yy, inaczej. Czujnik na kleju, yy, zacisk na kleju i to, to coś na kleju, nie wiem jak się to fachowo nazywa. Yy, jakieś cięgno. No. No i tyle w zasadzie. Te śruby, śrubki jeszcze muszę sprawdzić, ale bodajże dwadzieścia chyba newtonów mają mieć te od y, klapacza tylnego. No i tyle. Cała filozofia. Zobaczymy, jak to się będzie dalej tam pyrkać. W przyszłości jeszcze y, planuję sprawdzić luzy zaworowe. Pewnie będzie wszystko ok, ale przy okazji wymienię świecę. Ma przebieg prawie czterdzieści trzy tysiące kilometrów. Myślę, że raczej nie były nigdy wymieniane. A w serwisie przy dwudziestu tysiącach wątpię, że to zrobili. Olej wymieniony w tym sezonie, czy w tym sezonie kilka dni temu na nowy sezon. Filtr powietrza jest akurat wyprany. K N A zapuszczony olejem. Będę go dziś montować. No i w zasadzie tyle. Wymienię jeszcze pewnie, bo też pewnie ono się nie był wymieniany, płyn hamulcowy z tyłu, z przodu, płyn w pompie sprzęgła i jeszcze myślę wymienić olej w lagach przednich. Zobaczymy, jak to z czasem wystarczy. To wystarczy, to wymienię, nie wystarczy, to pewnie wymienię po urlopie długim, po powrocie z urlopu. No ale póki co jeszcze mamy stary rok, Wigilia dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nie planujmy tak wszystko do przodu z wyprzedzeniem takim. Póki co jest ok. B M W. Pozdro, działajcie, dacie radę. Aha, a jeżeli chodzi o te momenty dokręcania i w ogóle całą moją robotę, to się tym nie sugerujcie, że musicie to tak samo zrobić, bo ja to robię dla siebie, po swojemu, a nie dla kogoś, więc przedstawiam tylko ten filmik w celu pomocy, jakby ktoś się chciał za to zabrać i tyle. A jak ktoś ma jakieś inne tam pomysły, jak to można by było inaczej zrobić, zapraszam do komentowania. Może się to komuś przyda w przyszłości, kto będzie stał takim, przed takim dylematem jak ja. Na razie, hej.